Zabić króla. Taki tytuł nosi drugi odcinek sezonu i samo rozpoczęcie budzi masę pytań. Żegnając przybite mieczem truchło Boga, mamy okazję w towarzystwie efektu dźwiękowego z JoJo spojrzeć w prawdziwe Almighty o czterech źrenicach, pomiędzy którymi przestrzeń sama z siebie przypomina źrenice, przez co wygląda majestatycznie, zwłaszcza w obliczu mieniących się kolorów reishi każdej z ras. Spojrzenie to przenosi nas w przeszłość, odległą przeszłość, podczas której młody Yhwach towarzyszy ojcu pośród niekończących się odmętów energii duchowej. Obserwuje go przez lata, samemu w międzyczasie dorastając do etapu, na którym znamy go jako Zangetsu, aż w końcu trzy fale wzburzają niekończący się ocean, pochłaniając Yhwacha i cofając go do etapu niemowlęcia. Ale jego moc nie zniknęła. Przez lata powracała wznoszona przez dłonie jego potomstwa, aby w końcu mógł stanąć naprzeciw ojca i odzyskać to, co zostało mu odebrane. Odczuwa politowanie, ponieważ wie, że Rejo również posiada Almighty, oryginalne i jeszcze potężniejsze. Powinien więc wiedzieć, że zostanie odarty z godności i zapieczętowany w krysztale, że kiedyś własny syn podniesie na niego rękę, a jednak zezwolił na to. Dlatego też najwyższa pora ukrócić jego upokorzenie. Ichigo, Chad i reszta zostawili za sobą osłabionego Ichibeya, by powstrzymać Yhwacha, ale czy zdążą na czas? Społeczność dusz, Hueco Mundo, świat żywych. Wszędzie wyczuwalne jest dudnienie zwiastujące nadejście nowego porządku. Ale grupa Kurosakiego w końcu dociera na miejsce, gotowa zmierzyć się z oczekującym ich nadejścia uzurpatorem dusz. Przewidział to. Przewidział, że będą chcieli go powstrzymać. Dzięki oczom zdolnym zobaczyć wszystko, stanowiącym dowód, że jest on prawdziwym Quincy. Poprzednim razem Kurosaki został przez niego wdeptany w ziemię, ale teraz posiada nowe, podwójne Zanpakuto. Tylko czy zdoła z jego pomocą powstrzymać Yhwacha, czy też znów jego miecz roztrzaska się? Ichigo atakuje ze spokojem, skracając dystans i wykorzystując Getsugę, która wyrzuca króla w chmury. Ponownie doskakuje do przeciwnika, gotów cięciem zakończyć walkę, ale próba, choć niezła, zostaje powstrzymana przez Bloodvene. Król rozpoczyna drugą rundę świętym łukiem, ale zmyślnie wykorzystana Getsuga niweluje jego atak. Napiera na Ichigo, przecinając niebo nad pałacem z niebywałą prędkością, ale choć Kurosaki odpiera ataki, nie wyprowadza własnych. Wszystko widzące oczy króla odbierają to jako strach, ale czyżby w tej kwestii się mylił? Nieistotne, gdyż król ponownie zamierza strącić chłopaka w otchłań tą samą techniką, co podczas ich pierwszego spotkania. Qualcraze. Błyskawice z Reishi dudnią wokół Kurosakiego, formując łuki, ale tym razem z pomocą nowej siły zostają roztrzaskane jak niegdyś płatki Senbon Sakury. Następnie Ichigo postanawia wykorzystać moc podwójnych ostrzy, przyzywając krzyżową Getsuga Jujisho, która góruje w starciu nad pięcioramienną gwiazdą Quincy.
Orihime jest pod wrażeniem nowej mocy Kurosakiego Kuna. Chad pozostaje niewzruszony, ale Yhwach wie wszystko. Wie o treningu Kurosakiego w pałacu, ale przede wszystkim o Irazu Sando, wymiarze, do którego Ichibe wpuszcza jedynie kandydatów na naczynie Króla Dusz. Wie o tym wszystkim, choć od początku walki nie korzystał nawet ze swojego Almighty. Teraz jednak rozpocznie się prawdziwa walka. Rozbłysk Reishi rozświetla niebo, spowijając je kolejnymi zastępami łuków, które Kurosakiemu choć z trudem udaje się odeprzeć, lecz kiedy przechodzi do ofensywy, król już dawno o niej wie, ponieważ widzi każdy jego ruch, całą jego przyszłość. Ichigo zaś nie jest w stanie zobaczyć nic, nawet momentu jego ataku. Przeciwnik jest nawet w stanie przewidzieć jego słowa, ale chłopak nadal walczy. Lecz im bardziej próbuje przebić pierś Yhwacha, tym większa rozpacz przebije jego serce. Choć starcie nosiło się po całej domenie Dywizji Zero, kończy się dokładnie tam, gdzie się zaczęło, z Kurosakim leżącym u królewskich stóp. W międzyczasie porozrzucani po społeczności dusz shinigami postanawiają zebrać się w Instytucie Badań i Rozwoju, ponieważ nieświadomi przyczyny wstrząsów mają nadzieję, że Urahara wyjaśni im sytuację. Na miejscu zaś Nanao zadaje Kisuke kluczowe pytanie. Skoro aktualna sytuacja jest pokłosiem wojny między Quincy a shinigami sprzed tysiąca lat, dlaczego Yhwach wyruszył do Pałacu Króla Dusz zamiast wybić wszystkich w społeczności dusz? Odpowiedzią na to pytanie jest Król Dusz. Nie, Adyneus. Ichigo, podróżując przez Irazusando, podobnie do Yhwacha znał wydarzenia sprzed wieków oraz ówczesny świat, bezkresny, otoczony jedynie przez całun ciemności. Adyneus władał mocą zdolną odgonić tę ciemność. Był silny na tyle, by odmienić świat, a jednak dał się wykorzystać, aby przynieść temu światu stabilizację za sprawą systemu, w którym Quincy nie byli uwzględnieni. Jego oczy były zdolne z łatwością ujrzeć przyszłość sięgającą nawet tysiąca lat. Był więc w stanie zobaczyć tragedię swojego syna i rodu jego, do której miał się przyczynić, a jednak porzucił ich i zezwolił, by Quincy po dwakroć otarli się o wyginięcie. Dlatego celem Yhwacha nie są sami shinigami. Pragnie on zabić ojca swego i świat, którego filar stanowi, aby w jego miejsce zbudować nowy, zgodny z jego własną wolą. Ichigo, choć ranny, nie może się na to zgodzić. Ten świat to jego świat i przybył tu, by go ocalić. Rzuca się ponownie do ataku, wspierany przez Orihime, która leczy jego rany, lecz... Przykro mi, ale nie zdołają zwyciężyć. Przy czym nie ma powodu do obaw, gdyż to na tym polega pokój, prawda, Yhwacha?
Ichigo napiera, ale w oczach króla Quincy przemawia przez niego buta. Myśli, że jest pępkiem świata? Że tylko on ma tyle siły, by chronić świat? Zamierza skonfrontować się z Yhwachem w obronie społeczności dusz, wiedząc, że Rejo jest jedynie ofiarą, mającą na celu ją ustabilizować. Ale Kurosaki ma głęboko w gargancie, że może być inaczej. To nie jest żaden powód, przez który miałby wycofać się z tej walki. Poza tym nie jest sam. Yoruichi wkracza, błyskawicznie rozwijając wokół króla Quincy rozdzierającą pajęczą sieć. Ale atak zostaje odparty przez Reishi Yhwacha, gdyż wiedział o wszystkim, że spotkają Ichibeja i przywrócą do życia, że popędzą do pałacu, ale przybędą za późno. Błękitny ogień z energii duchowej Yhwacha, który podpalił kotarę zasłaniającą Adeneusa, odsłania przed pozostałymi jego przebite mieczem ciało. Wygląda to źle, ale król najwidoczniej nadal żyje. Kurosaki niezwłocznie doskakuje do niego, żeby wydobyć ostrze i z jego pomocą własnoręcznie dokończyć dzieła. Płynąca w nim krew Quincy, kontrolowana przez Yhwacha, nie jest w stanie wybaczyć Rejo, że odwrócił się od ich rasy. Wbrew woli Ichigo, jego ręka pchana do przodu przez energię duchową Yhwacha zamaszystym ruchem wbija się w kryształ i roztrzaskuje go, a wraz z nim króla. Dobra robota, moje dziecko, wypowiada Yhwacha, triumfalnie górując nad chłopakiem, którego czyny stanowią jedno z wolą władcy Quincy, który samodzielnie nie był w stanie zgładzić ojca. W tym celu potrzebował kogoś takiego jak Adeneus, posiadającego w sobie moce każdej z ras, kogoś takiego jak Ichigo. Król nie żyje, a wszystkie trzy światy czeka zagłada. Oj, trzeba przyznać, że dopiero drugi odcinek, a my faktycznie jesteśmy raczeni zatrważającą ilością nowych scen. Już samo otwarcie ze wspomnieniami Yhwacha jest tego idealnym przykładem. Fakt, że został porzucony przez ojca, niezależnie od pobudek, sprawia, że może nie tyle pochwalam, co lepiej rozumiem to, z jaką łatwością wykorzystuje energię życiową podwładnych dla własnych celów. Dodatkowo zachowanie Ichibeja wskazuje na to, że Yuha jest zły, ale tylko z określonej perspektywy. Kwestia mnicha o tym, że Ichigo i reszta nie zdołają pokonać króla Quincy, ale na tym właśnie polega pokój, świadczy o tym, jak wiele jest w stanie poświęcić, jak bardzo jest w stanie nagiąć zasady, żeby tylko podtrzymać pokój. Sprawia wręcz wrażenie, jakoby celowo podłożył się w walce, licząc, że Adeneus zostanie strącony z tronu, żeby w jego miejsce posadzić świeżo przygotowanego do roli Kurosakiego. Jest trochę jak Urahara w pierwszym sezonie, wysyłający Ryoka do społeczności dusz na ślepo, żeby zrealizować własny plan i za to go lubię. Wracając jednak do ekskluzywnych dla anime wydarzeń, całe starcie Ichigo z Yhwachem w ogóle nie istnieje w mandze, a Kurosaki po prostu rzuca się do ataku, odpala się Bloodvene i cak, nie ma króla. Drastycznie, szybko i przede wszystkim strasznie konfundująco.
A tak, dzięki anime nie tylko otrzymujemy piękne wizualia, ale Yhwach raczy nas wyjaśnieniami, w jaki sposób odpalił autopilota u Rudego. Do tego reszta drużyny nie przybyła z Ichigo tylko po to, żeby wydawać odgłosy zdziwienia z beczki, a faktycznie próbuje coś zrobić. Orihime wjechała z imponująco szybkim leczeniem, a Yoruichi zakradła się za króla z nieco mniej imponującym atakiem wybuchowych pajęczych sieci. Co prawda dwóch największych bydlaków w serii, to jest Ganju i Chad, póki co stoją spokojnie w tle. No ale nikt chyba nie chce, żeby Yhwach został połamany jak patyk już w drugim odcinku, więc po prostu liczę, że też nas czymś uraczą, z tym, że w przyszłości. Jeżeli chodzi o różnice względem mangi, są raczej marginalne. Najważniejszą jest chyba to, że docierając do laboratorium, Shinji zauważa, że coś mało osób dotarło na miejsce. Na co Kisuke odpowiada, że oddział Komamury z racji na to, co stało się z ich kapitanem, postanowił działać na własną rękę i odmówił wsparcia dywizji leczącej. Z kolei Otorobashi i Muguruma, czyli najlepsi Wajzardzi oraz kapitanowie trzeciej i dziewiątej dywizji, wspierają działania Instytutu Badań, co potwierdza, że obaj jednak przeżyli starcie z Gremim, bo czemu nie? W anime natomiast mamy w to miejsce kilka scen w mojej opinii fajnie rysujących relacje między bohaterami. Rozmowa Ruki z Renjim, podczas której widać chemię i uzupełnianie nawzajem swoich słabości. No i rozbawiło mnie, jak Renji przykenpacił, gubiąc drogę do instytutu. Tak samo pstryczek od Shinjiego w kierunku Saifon, kiedy mówi, że szkoda, że oprócz ran nie dało się wyleczyć jej ciągle rozdartej mordy, był w punkt. Pragnę też pochwalić warstwę audiowizualną. Yhwach w końcu nie wygląda jak niepełnosprawny podczas używania Almighty, a to chyba za sprawą wyśrodkowania jednej ze źrenic. Jego walka z Kurosakim była piękna i widowiskowa, choć przyznam, że brakuje mi trochę jakiejś płynnej choreografii, dłuższych wymian bez cięci, zmiany perspektywy, przy czym dalej jestem zdania, że krótsze starcia są lepsze dla serii i wzmacniają dynamikę. Zawsze tak było w mandze i przeniesienie tego do animacji uważam za plus. Muzyka też jest świetnie dobrana, co zresztą akurat zawsze było atutem Bleacha. Natomiast w tym odcinku wyjątkowo często byłem pod wrażeniem, jak bardzo zgrywa się z wydarzeniami na ekranie. No i oczywiście na koniec trudno przejść obojętnie obok słonia w składzie porcelany, mianowicie Adeneusa, czyli imienia Króla Dusz, które w sumie pojawiło się już wcześniej, a to w dzienniczku Quincy Ishidy, a to w inkantacji do Auswählen. Jednak co jest w nim takiego ciekawego? No, przede wszystkim geneza. Z jednej strony Adonai to jedno z hebrajskich określeń Boga, przy czym kiedy Jahwe skupia się na ukazaniu majestatu w pomocy jego ludziom, Adonai podkreśla autorytet nad poddanymi. Całkiem podoba mi się taka inspiracja, ponieważ wskazywałoby na to, że koniec końców Król Dusz i Król Quincy to jedno. Świadczyłby o tym choćby fakt, że podczas Auswählen Yhwacha inkantacją czerpie z mocy króla. Do tego innym określeniem Boga jest El, wykorzystywane w anielskich imionach jak Rafael, Michael, ale również Wohlstanding Quincy jak Grimaniel czy Gagael. Dodatkowo, oprócz nacisku na autorytet, Adonai oznacza tego, który sprawiedliwie oczekuje na posłuszeństwo, a uwolniona forma dwóch Quincy określających się jako najsilniejsi to odpowiednio boski autorytet i boska sprawiedliwość. Byłoby to ciekawe podkreślenie, że Yhwach i Reio stanowili jedność i do tej samej jedności dążą w ten czy inny sposób. Możemy jednak skręcić w nieco innym kierunku. Mianowicie według gnostyckiej kosmologii światem realnym rządzą archoni, byty nie będące ani mężczyznami, ani kobietami, ni ludźmi, ni zwierzętami. Nie są bogami, ale wiążą ludzi w świecie materialnym, stanowiącym wadliwą imitację oryginalnego tworu. A Adonai jest właśnie jednym z archonów. I od tej strony mogliby to widzieć Quincy, traktując Króla Dusz jako boga złego, którego należy ominąć, aby osiągnąć cel. Można się tutaj zresztą zagłębić choćby w manicheizm i podstawiać postacie Króla Dusz, jak i Yhwacha jako książąt ciemności i światła, choć żaden nie pasuje jeden do jednego. Przy czym książę ciemności, stanowiący amalgamat piątki archonów, został oszukany przez księcia światła i zmuszony do życia, będąc zależnym od światła, które zaabsorbował. Z drugiej strony piątka może reprezentować pięć rodów i grzech pierwotny z nowelek, ale to wszystko to już lekkie szycie z niczego, dlatego cierpliwie poczekam na więcej informacji z anime. Niemniej wątek, jak i cały odcinek bardzo mi się podobał. Mam więc nadzieję, że dalej będzie jeszcze lepiej. A tymczasem to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie materiału i trzymajcie się. Pa!